Dzień dobry, witam w tych pięknych okolicznościach. Dzisiaj zabieramy Was na koncert. Jedziemy do Drezna na koncert Tash Sultany. No i mamy sobie zapakowane auto. Teraz mamy taki mini przystanek w takich oto pięknych okolicznościach przyrody. Bardzo, bardzo ładnie. Są niebezpieczne. W Niemcach są jakieś takie odgłosy.
Niemiecka buda z lodami.
Niemiecka buda z lodami! O, tak, bardzo dobrze zauważyliście. Już wjechaliśmy do Niemiec, czy tam Niemczech?
Do Niemiec.
Do Niemiec. Wjechaliśmy już do Niemiec. Ja sobie spałam, zdrzemnęłam się. Jest godzina 16:16, więc za 3 godziny rozpoczyna się nasz koncert, a my jeszcze nie przyjechaliśmy do Drezna, więc w sumie chyba całkiem długo nam zajęła ta droga.
Mhm.
W sensie, bo o 12 wyjeżdżaliśmy? Nie, o 11 wyjeżdżaliśmy.
Wcześniej.
No więc mega długo. A miało być 3 do 4 godzin. Więc trochę nam się przedłużyło, ale na szczęście jesteśmy już bezpiecznie w Niemczech i niedługo zjemy sobie jakąś kiełbasę. <laughs> Słychać jakieś odgłosy? Czy to jest nasz koncert?
To halo! Z racji tego, że jesteśmy w Niemczech, to przyszliśmy do prawdziwej niemieckiej restauracji. W sensie wszystkie restauracje, które tutaj są, są niemieckie, no nie? No i kupiliśmy sobie po piwku i czekamy na kiełbasę, bo Arek wspominał swoje czasy, kiedy był jeszcze młodszy i był tutaj w Niemczech i wtedy jadł currywursta. No więc spróbujemy, o co chodzi z tą kiełbasą. Śmiesznie, że kiełbasa w Niemczech to takie tradycyjne danie.
Jak w Polsce.
No w sumie tak jak w Polsce. Ale jakoś nie jestem kiełbasiarzem. Ale spróbujmy. Why not? Okej, no i to jest currywurst. Proszę spojrzeć. Białko, węglowodany i tłuszcze jednocześnie. Pyszny i zbilansowany posiłek. Smacznego. Jesteśmy nieco spóźnieni, jechaliśmy do Drezna na koncert i się na niego spóźniamy. <laughs> Ale dotarliśmy, ogólnie przechodziłem przez taki mega duży park i się nie wiedzieliśmy gdzie iść, w którą stronę. Ale jesteśmy, teraz musimy tylko znaleźć wejście.
Myślałem, że ona mówi, że 40.
It's not about the money, put the money in the bank. Money breeds greed, and greed is really bad. Money, money, oh, I never really had, and I got by just fine. No working for the man. Then you got a dollar, but you only got a dime. Hustle up your love to see the sunshine. Simple things and the simple things. And people only giving a shit away. You hide yourself can mold your perfection when you don't feel like feeding them out. But the hand that I need you well, that ain't good for my mental health. Oh no, they only give a shit when you make it free. I feel a thousand words pour in my mouth. Distance of a depth was proven not enough. Is it a feel? 'Cause I don't feel. 'Cause I don't feel.